No ja witam bardzo serdecznie. Dzień dobry, witajcie. Słuchajcie, ja nie wiem, co ja tu robię. <laughs> Zaczynamy nową serię na kanale. Tak, nie ma to jak w domu. <laughs> No Place Like Home. Taka gierka. Została mi przez kogoś polecona. Udało mi się ją zdobyć na Steamie. W ogóle ona ostatnio miała premierę. Tak w dużym skrócie. Będzie trochę sprzątania, ale to za chwilkę może. Na razie sobie przeszedłem samouczek, żeby coś tam ogarniać. Szczerze, nie wiem, co ja tu <laughs> robię. Dobra, czekajcie, może odpalimy po prostu grę i zobaczycie, jak to wygląda. Wiecie co? Szczerze, taka gierka luźna może, taka, będzie, zrobimy może z niej serię naprawdę, spróbujemy przynajmniej. Zobaczymy, może wam się spodoba. Może będzie z tego coś fajnego, może będzie to w miarę przyjemne i takie, nie wiem, relaksujące, może będzie z tego jakiś odpoczynek, zobaczymy. No co tu dużo gadać, mamy do wyboru kilka fajnych zwierzaków. <laughs> Owca, kurczak, świnka, zastanawiałem się nad kotem albo nad jakąś, nie wiem, kaczką. Z wiewiórka też spoko wybór, ale my weźmiemy sobie chyba kota. <laughs> Albo nie? Nie wiem. Nie wiem, co by wy byście wybrali? Powiedzcie, napiszcie może w komentarzach, co wy byście wybrali. Dobra, weźmy to. <laughs> Okej. Gramy. Weźmiemy sobie przygodówkę, dobra? Przygodowy. I te ekrany ładowania. No, ja naprawdę nie wiem, co ja tu robię. Ale okej. Ludzkość zniszczyła Ziemię i uciekła na Marsa, a ja chwilowo utknęłam, czekając na swoją kolej. Dziadek powiedział, że powinnam go jeszcze odwiedzić, zanim odlecę na Marsa, ale potem przestał się odzywać. Na Marsa. Co starshipy mają? A jeśli coś mu się stało, jemu i jego zwierzakom? Muszę się tam wybrać i sprawdzić, czy z nimi wszystko dobrze. Dobra, odpalaj ten konwencjonalny napęd rakietowy, nie wiem, co on w ogóle... Dobra, co z tą planetą się stało, widzicie to. Dobra, i tu jest samouczek. W ogóle jest to ciekawie zrobione, bo ten, w ogóle wiadomo, ta gra jakoś jakby nie wygląda jakoś szczególnie, ale może będzie z tego coś fajnego. Mam taką nadzieję. Konwencja jest dosyć ciekawa i dosyć przyszłościowa, tak to ujmę. Ta muzyka jest trochę wkurzająca, może będzie jakaś ciekawsza później, ale ona nie jest też zła. Pomijamy ten samouczek, idziemy. Dawajcie mi chałupę. Zobaczcie, jaki będziemy mieli wspaniały ogród. Ja to widziałem na własne oczy.
O ja cię. Dobra. Mamy jakiś podest. Mamy chałupę, mamy dom. Z którego, który jakoś, nie wiem, na drzewie zbudowany czy coś takiego. I mamy trochę czegoś. Nie wiem, kto tak to zasyfił, ale nie jest kolorowo. Mamy kurczaka, nie wiem, jakim cudem kurczaki gadają. Witam wać pannę. Rany boskie, gadający kurczak. To zaskoczenie jest wielce nie na miejscu, kury muszą się uczyć w życiu trudniejszych sztuk niż ludzka mowa. Na przykład jak przetrwać w bagnie albo na planecie, która jest totalnie zasyfiona przez ogromną gospodarkę i niekończący się przemysł i tak dalej. Może tak już na marginesie. Ale przepraszam, z kim mam przyjemność. Jestem Korneliusz, wspaniały, super Korneliusz. Miejscowy bohater i obrońca. No jasne, że no tak. Ale właśnie z kurą. Trafnie wać panna spostrzegła. Jeszcze taki język ma, taki ten. Zaiste jestem kurą, ale to naprawdę nic niezwykłego. Może przejdźmy na ty. Choć to ta szarmanskość bardzo mi odpowiada. XD, kto normalnie używa takich słów w dzisiejszych czasach. Questa mamy. O kurde, są questy niesamowite. Przepraszam, to po prostu strasznie dziwne. Strasznie dziwny jest tylko wyraz, który nie schodzi ci z twarzy. Ech. Pozwolę sobie zgadnąć, że jeszcze nie przeczytałaś stosownego rozdziału z rolnictwa dla opornych. Dobra, w dużym skrócie, musimy znaleźć książkę. Gdzieś tu jest książka, witaj w domu. Musimy znaleźć książkę. Gdzieś tu jest ukryta książka, trzeba znaleźć książkę. Gdzie jest książka? Hej, chodź tu. I w ogóle, patrzcie, mamy taki, nie wiem, dziwny plecak. W dużym skrócie. Mamy wiertło. Nie wiem, jakoś magicznie się pojawia. Można w ogóle tak jakoś tak ciachać. Można, nie wiem, podlewać. O, tak. Hehe. Więc ogólnie mamy ogród, mamy dom i trzeba sobie tutaj zrobić, jakby to ująć, gospodarkę rolną albo coś takiego. Wiecie co, szkoda, że na drzwi, szkoda, że na tą werandę nie można wejść. No tego szkoda naprawdę, bym sobie tu wlazł na to, naprawdę. I z góry sobie popatrzył. Szkoda, że tego nie zrobię. Może kiedyś, bo ta gra dopiero co wyszła i pewnie ją cały czas rozwijają. Ta książka powinna być gdzieś tutaj. I w ogóle wszystkie surowce praktycznie, jakie będziemy zdobywać, będziemy zdobywać poprzez recykling.
O, właśnie w taki śmieszny sposób mamy odkurzacz. Naszym zadaniem jest odkurzanie planety Ziemi. Trzeba zrobić porządek. Najwidoczniej Ziemianie mieli problem, żeby zachować ten porządek, więc trzeba zrobić porządek po prostu w sumie, co to w ogóle jest? Co to? Aha. Jakieś materiały? Z odzysku? O, mamy książkę. Dobra, dawaj. Co ja mogę z tym zrobić? Mam jakiś ekwipunek pod tabem. Mogę to jakoś, nie wiem, otworzyć, przeczytać cokolwiek? Chyba nie. O, mamy mapę. Nasz dom. Tu też coś jest, tu też coś jest. Wszędzie coś jest. Mapa świata. Oż ty w życiu. O panie. Co to jest? Elektrownia? Te... Ja nie mogę. Co? Szybka podróż. Ile punktów? Dobra. Może będzie z tego coś ciekawego. Zobaczymy. Dobra, mamy skrzynkę pocztową. Aha, to nie jest skrzynka pocztowa. Ojej. Można karmić ptaki, fajnie. Dobra. Kuro, mam coś. Książka, trzymaj książkę. To właściwa książka. Przynajmniej jej najważniejsza część. Jakie mamy zadanie? Jakie teraz zadanie mamy? No właśnie, gdzie jest nasz dziadek? Może Lea powinna to nagrywać? I mielibyśmy nawiązanie od razu do serii z Vintage Story. Gdzie jest dziadek? Dziadek, nie wiem, gdzieś, nie wiem, szukam może jakiegoś, nie wiem, czegoś, do jakiegoś przepisu. Dobra, obowiązki, pewnie trzeba jakąś farmę zrobić albo coś takiego. O, dobra. Niestety, czemu nie możesz? Na pewno do czasu, gdy się upewnię, że moi bracia i siostry będą otoczeni właściwą opieką, kiedy ruszę w podróż. Ty w podróż? Aha, ty jakiś podróżnik. Arcydziele kanonu literatury agrarnej. Agrarnej, no dobra. Muszę stworzyć dla moich krewnych odpowiednie warunki do życia. Na początek zbuduj kurnik, potem osadź kilku z nich. Oswój, przepraszam. Dając im pysznych ziemniaków, a następnie zbuduj kuchnię, żeby miały dostęp do pożywienia. Okej. Kurnik, okej. No dobra.
Może, ale zanim to, tu mamy w ogóle warsztat. O kurde, i co tu jest? Sklepikarz Mark, sklepikarz Mark, Ellen, co to w ogóle jest? Skrzynia, przechowywać przedmioty, fajna sprawa. Co to jest? Stare drewno, skąd ja to wezmę? Nie wiem, nie wiem, jeszcze nie mam pojęcia. Podstawowe, zwierzęta, uprawa, ulepszenia, okej. Pełno ulepszeń będzie. Uprawa. To może później. Ul, zraszacz. Turbo zraszacz. Ulepszenie ula. Może jakiś turbo ul, ulepszenie super, o, super ul, dobra, super. Ulepszenie <laughs> maszynki do majonezu. Dlaczego? Studnia. Co to jest? Aha, że można sery robić, dobra. Krosno. Pustynna doniczka. Wiecie, w samouczku nie było wszystkiego, taki ogólny, a teraz tu będziemy wszystko pewnie po kolei robić. Kurnik. Ulepszenie kurnika, ulepszenie ulepszonego kurnika. <laughs> Okej. Ulepszenie zwykłego karmnika. Dobra. Obora, chlewik, koci dom. Fajnie nazwane. Co to jest tak właściwie? Co to jest? Nie mam pojęcia. Dobra, może wszystko z czasem. Idziemy, włazimy do środka. Pokażcie, co jest w tym domu. A jak myślicie, co jest w domu? No co ma być innego? To co wszędzie. Hehe. Łóżko przynajmniej jest w miarę czyste. Można byłoby się położyć, albo nie wiem, zdrzemnąć, albo coś. Nie mówiąc o tym, że ta sama podłoga też wymagałaby jakiegoś wypucowania. Skrzynia. Kochana Ellen. Czytanko. Nie wiem, czy przyjęłaś moje zaproszenie, ale jeśli to czytasz, to cieszę się, że dotarłaś cała na miejsce. Przepraszam, że nie mogę cię przywitać osobiście. Mam misję do wykonania. Misję. Esperanto się zachciało może. <clears throat> Postaram się wkrótce wrócić do domu. Obiecaj mi tylko, że jeśli nie pojawię się w ciągu 2 tygodni, wsiądziesz do pierwszego promu na stację i natychmiast wrócisz na Marsa. Nie pytaj. Wszystko wyjaśnię. Jak tylko się spotkamy. Nie dyskutuj, proszę. Gdybyś czegoś potrzebowała, pomoże ci mój stary kumpel Mark. To miejscowy sklepikarz. Na pewno nie odmówi ci pomocy. Ale zanim do niego pójdziesz, zrób trochę przetworów. Zaraz na ziemi... Czekaj, co? Teraz na ziemi. To one są walutą.
Maszynę do wykowania znajdziesz na prawo od chatki, a na razie zadbaj o siebie i nasze gospodarstwo. Pokrywałem w okolicy nieco wskazówek, bo oczywiście musiałeś je poukrywać, ponieważ wiedziałeś, że do tego dojdzie i specjalnie ukryłeś to wszystko i nie mogłeś tego normalnie gdzieś położyć. No tak. A może nie poukrywałeś, tylko na przykład, nie wiem, samo się ukryło, bo wszędzie jest to, co jest wszędzie. Dobra, to są już takie szczegóły nieistotne. Jak to wszystko działa. Mam nadzieję, że na promie dali ci świder. Bez niego tu ani rusz. Bardzo cię kocham, maleństwo. Niedługo się zobaczymy, dziadek. No i co? Aha, pewnie klucz też gdzieś ukrył, skubaniec. Hehe, idziemy. Czuję się trochę nieswojo grając w tą grę, bo ona jest taka, jakby to ująć, nie tyle taka trochę dziecięca, może to nie jest dobre słowo, co jest taka bardzo... taka lekka. Ale może to dobrze. Dobra, zróbmy może trochę porządków, co? Przede wszystkim tu i mogliby poprawić trochę sterowanie podczas używania świdra naprawdę, bo to jest takie nieintuicyjne, tak trochę ciężko to działa. Na pewno można byłoby tę animację zrobić lepiej. Naprawdę mam nadzieję, że oni tą gierkę będą jeszcze rozwijać. O kurka wodna. Nasiona, ziemniaki, wszystko. W ogóle skąd tyle, jaka pojemność, nie? Dobra, dobra. Dawać mi to wszystko. Dobra. Nasze najważniejsze miejsce w miarę takie jakby logistyczne można uznać chyba za w miarę wyczyszczone. Co mamy tu? Oż ty w życiu. Japońskie, dawać mi japońskie. Co tu jest? Orientalna lampa. Magiczna lampa. Dobra, fajnie, mamy lampy. Jasny stoliczek, ciemne krzesło, wózek z różami, kuchenne, ciemnoczerwony stołek, ciemny blat z deską do krojenia. Gotowanie, w tej grze jest gotowanie, tylko nie to, tylko nie gotowanie. Urocze.
Ok. Ogrodowe, klasyczne. Dobra, co tu jeszcze jest? Co to? Recykling. A, to za chwilę. Zakonserwuj, tak? No dobra, oczywiście wszystko. A co to? To takie? Co ja tu dostałem? Jakieś nasiona. Czemu to w ogóle tutaj tak leżało? Czemu to tak właściwie jest? Hej. Dobra. Tu grządka. A to? Oczywiście skrzynka, a w niej deski i jakieś kolejne rzeczy. Co tu jeszcze mamy? Może trochę, wiecie, bo sprzątanie tego na pewno nam trochę zajmie. No, patrzcie, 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 patrzcie. Takie roboty tu zostały. Kto je w ogóle skonstruował? I z nimi się walczy w ogóle. Patrzcie, jaka magia. O nie, dlaczego dwa naraz? Mogę je w ogóle polać wodą? O, zwarcie. Haha. Kurka wodna. On mnie goni, on mnie goni, o nie. Patrz, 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 patrz. Ciacha, ciacha, ciacha. Baterie, dawać baterię. Bardzo specyficzna gierka, nie? A to takie? Jakiś robocik. O co w tym chodzi jeszcze nie wiem, może później się dowiemy. Na razie chciałbym w miarę, wiecie, odzyskać jakieś możliwości, żeby w ogóle móc tu chodzić, cokolwiek robić. Tu wygląda na to, że jest jakaś droga. Wyczyszczenie tego wszystkiego po kolei, a na razie może właśnie spróbujmy w miarę jakby odzyskać nasze możliwości w ogóle jakiegoś podróżowania. Okej. Teraz tak, mamy pasek życia. Jestem ciekawy, jak on się w ogóle regeneruje. Może, aha, może jakieś jedzenie trzeba pewnie zrobić. Tak, możemy sobie napełnić wiaderko z wodą. Wiaderko z wodą. Za dużo Minecrafta. <laughs> Dobra, i tam jest brama i tam można przez tą bramę przejść. Tam jest chyba ten sklepik, aż o ile się nie mylę. Bo tam już udało mi się dotrzeć. A to co to? Nie mam pojęcia. Dobra, i tam jest ta brama, tam jest ten sklepikarz. Na razie tam nie pójdziemy i teraz co byśmy chcieli zrobić? Sprzątaniem tam się zajmiemy stopniowo, tak myślę. Nie ma co na pewno wszystkiego od razu robić. Dobra, mamy gdzieś jakiś dziennik? Zadania. Ekwipunek, mapa, kolekcje, kolekcje, przepisy kulinarne. Karma, patrzcie! Karma.
Dobra, co my tu mamy? Zbuduj kurnik, oswój 5 kur. Nie wiecie co, szczerze. Naprawdę. Troszkę mniej tej muzyki. Ona jest tak monotonna na dłuższą metę. Może, nie wiem, w kolejnych odcinkach jakąś własną muzykę dołożę, nie wiem, zobaczymy. Miejsce na kury, na kurnik trzeba ogólnie zrobić. Mamy tu trochę... Jakby to rozłożyć? Bo wiecie, z jednej strony możemy robić to wszystko stopniowo, z drugiej strony możemy zrobić wielkie porządki, co też nie jest głupim pomysłem. Co nie jest głupim pomysłem, ponieważ mielibyśmy już więcej przestrzeni, byśmy mniej więcej wiedzieli, jak dużo mamy miejsca. Wiecie co? Chyba zrobimy tak. Na razie zbudujemy ten kurnik. To też jest przejście, no proszę. Tego się nie spodziewałem. Tego nie wiedziałem, już naprawdę nie wiedziałem. Co tu jest właściwie? O kurde, to są te takie trujące. Ło! Gdzie? To? No cóż, nie jest tu bezpiecznie. <laughs> Może nie wiem, na razie bądźmy na naszym terenie. Dobra, myślę, że na razie wystarczy sprzątania. Kurnik można zawsze przestawić. Postawimy go sobie tutaj, w tym miejscu. I teraz jak zrobić taki kurnik? Tak, mamy warsztat. Tu jest kurnik. I potrzebujemy materiały z odzysku. I takich, nie wiem, stare drewno, tak to nazwijmy, w sumie tak nawet piszę. Można sobie stworzyć kurnik. Oczywiście potem materiały z odzysku, jak się to ten teges, jak się to robi? Tutaj mamy takie coś, recykling. To możemy to, o, tak sobie tak, o, maksymalne, dobra, maksymalnie 500 naraz możemy, to, dobra. I to się robi. I to się długo robi. To niech się to robi, okej? A teraz postawimy kurnik. To jest jeszcze... Czemu on jest taki duży? Mogę go w ogóle przestawić? A on ma niby jakieś kółka, nie?
Ojejka. Mogę się jakoś tego pozbyć? To tak będzie serio tak leżeć. Jeszcze w tym miejscu może... Może tutaj zrób, może niech to będą grządki jedna obok drugiej, bo tych grządek pewnie będzie więcej. To kurnik musimy postawili z tej strony. Tu jest taka dodatkowa przestrzeń, to potem tutaj coś zrobimy. A tak naprawdę myślę, że kurnik postawimy jakoś tu. Przynajmniej na razie, no zobaczymy, co będzie później. Jeszcze tutaj te góry wysprzątamy. Mam w ogóle jakieś ziemniaki. Chyba mam nasiona, ale ziemniaków samych sobie chyba jeszcze nie mam. Mamy w ogóle nasiona pomidorów. Trzeba będzie się zabrać trochę faremką i... Tak mi się teraz, wiecie, przypomniał Albion Online. Bo ja tam przez ostatnio jak tam coś tam robiłem, grywałem trochę w Albiona, to moim głównym zajęciem było właśnie bawienie się w rolnika. Jak tu idzie ten recykling? No powoli do przodu. Dobra, postawimy ten kurnik tutaj w tym miejscu, tutaj przy płocie. Tylko co tu jest w tym pojemniku? Jeszcze więcej fajnych rzeczy. Nie będę wnikał w to, co tu jest tak właściwie ekwipunek. Mam nadzieję, że nam tego miejsca nie zabraknie w tym ekwipunku, nie? Dobra, stawiamy kurnik. Bartek będzie się bawić w... Dobra. Bartek się będzie bawić w hodowanie kur. Czaków. Bartek się będzie bawić w granie. W sumie Bartek już gra, dobra. Bartek co będzie robić? Bawić się w agroturystykę? Nie. Turystykę to... Chociaż nie, bo tutaj bardzo nie ma turystów. No serio mógłbym to postawić tutaj, ale jakoś nie idzie. Aha, no dobra, może postawimy, dobra. Na razie niech se będzie tu. Proszę bardzo. Mamy. Mogę w ogóle coś z nim zrobić? Chyba nie. Ale kurnik jest postawiony. Teraz tak. Mamy już kilka minutek nagrywania. Zrobiły nam się te części z recyklingu. Możemy jeszcze więcej tego. Proszę bardzo, niech się robi. Będziemy potrzebować dużo materiałów. Tu jest ziemniak, który jest chyba gotowy do zbioru. Ten chyba też. Możemy sobie posadzić więcej ziemniaków w taki oto sposób. Jest to troszkę oczywiście, no może, no jest to jakoś intuicyjne, ale troszkę w sumie jak w Albionie, tylko że tu mamy percepcję 3D w pewnym sensie. Tam bardziej jest chyba że rzut izometryczny, o ile się nie mylę. Tak się to nazywa?
Dobra. Posadzimy dużo ziemniaków. Przynajmniej na początek. No i nam się skończyły te nasiona. Teraz uwaga, będzie podlewanko. Haha. Oczywiście wody nam nie zabraknie, bo planeta wcale nie jest zanieczyszczona. Nikt nie pomyślał o tym, że wodę trzeba oczyszczać. Chociaż kto tam wie. Może ona nie jest zdatna do picia. Dobra, i co możemy zrobić z takim ziemniakiem? Co możemy zrobić z takim ziemniakiem? Ziemniaku, chodź tu. Albo nie, to nie działa w taki sposób. To trzeba bezpośrednio dać kurze. Kura, trzymaj. Zwierzę oswojone. Ekwipunek zwierzęcia? Można je nazywać. O, ja nie mogę. Co tu się dzieje? To już później się wymyśli. Dobra, ile tych kur musimy oswoić? 5. Potrzebujemy więcej ziemniaków. Nie mamy ziemniaków. Czytaj. W następnym odcinku dokończymy ten temat, tą misję. W międzyczasie, między odcinkami zrobię tu drobne porządki. I mam nadzieję, że coś z tego wyniknie. Mamy, słuchajcie, sporą mapę świata. Chyba jesteśmy tutaj teraz, tak mamy, chyba tu, nie? No, w tym miejscu. A tu jeszcze elektrownie, jakieś pewnie wysypiska, jakieś różne rzeczy, wyspy. Będzie trochę roboty. Oj tak. No także, jeżeli odcineczek się podobał, prosiłbym serdecznie o łapeczkę w górę, o jakiegoś supika, jeżeli ktoś chce oglądać dalej, wspierać mój kanał i być na bieżąco z najnowszymi odcinkami, materiałami i tak dalej. Jak ktoś jeszcze nie wie, zachęcam do wpadnięcia na naszego Discorda, na serwer Minecraft IVISMC. Serwer tworzony przeze mnie i przez kilka osób, które mi pomagają, przez naszą ekipę. A, to jest poradnia, aha, noc. No dobra. Także no, w opisie macie wszystkie informacje. Jeżeli szukacie jakiegoś też fajnego serwera Minecraft, to zapraszamy serdecznie na IVISMC. I co? I to do następnego odcineczka. Do usłyszenia.